dwudziestego piątego kwietnia ruszyła polska ofensywa wspierana przez dywizje ukraińskie. Bolszewicy nie stawiali właściwie jakiegoś większego oporu. Także bez większego trudu oddziały polskie dotarły do Kijowa i zajęły Kijów siódmego maja. Petlura skierował odezwę do mieszkańców Ukrainy. Możemy w niej przeczytać. Rzeczpospolita Polska weszła na drogę udzielenia realnej pomocy Ukraińskiej Republice Ludowej w jej walce z moskiewskimi bolszewikami okupantami, dając możliwość formowania oddziałów armii. I armia ta idzie teraz walczyć z wrogami Ukrainy. Pomiędzy rządami Republiki Ukraińskiej, Republiki Polskiej nastąpiło zgodne porozumienie, na którego podstawie wojska polskie wkroczyły wraz z ukraińskimi na teren Ukrainy jako sojusznicy przeciw wspólnemu wrogowi, a po skończonej walce z bolszewikami wojska polskie wrócą do swej ojczyzny. Wspólną walką zaprzyjaźnionych armii ukraińskiej i polskiej naprawimy błędy przeszłości, a krew wspólnie przelana w bojach przeciw odwiecznemu wrogowi Moskwie, który niegdyś zgubił Polskę i zaprzepaścił Ukrainę, uświęci nowy okres wzajemnej przyjaźni ukraińskiego i polskiego narodu. Udało się zająć Kijów, władzę w Kijowie przejmuje Petlura, ale okazuje się, że poparcie dla niego jest niewielkie. Większość Ukraińców jest zmęczona tą ciągle niestabilną sytuacją polityczną. Większość Ukraińców stoi z boku i przygląda się temu, co się dzieje. Nadzieje, jakie miał Piłsudski, że po zajęciu Kijowa Petlura szybko stworzy wielką, silną armię ukraińską, okazały się nadziejami płonnymi. Powstały oddziały ukraińskie, które biły się u boku armii polskiej, ale to było dużo poniżej oczekiwań. To było dużo poniżej możliwości narodu ukraińskiego. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.